O. Tomek ma rybkę. Co, weszło ci w zaczep?
No taki ponad 5 na pewno.
Kurczę. Szkoda.
Też pod nogami, kurwa.
Ale co, nie masz go już?
Nie wiem właśnie, bo...
Łożesz ty.
Kurwa no.
No bywa. Szkoda. Możesz ty. No tutaj jesteśmy schowani za wiatrem. A gdzie te schodki są z drugiej strony? A, widzę, tam. Tam złowiłeś te fajne ryby? Też?
To już tam widzisz, że woda zapierdziela, to jest... Cały czas coś goni.
No może jeszcze tutaj puszczą.
No, nie uciekać do góry, bo to jest moment, moment, naprawdę tam dwa skoki to kurczę 3 minuty i zalane, nie?
No pięknie, pięknie.
Mówię ci, że ten kolor.
Tomuś szaleje, dzisiaj szaleje. O, fajna rybka.
O.
Mówisz, że tęczak? Bo tak nie widziałem, błysło mi tylko.
Tęczak. Tęczak, tęczak.
Okej, dobrze.
To ładnie.
<laughs> Ale skubany telepie. Pięknie.
Teraz mam przykręcony bardziej hamulec, już mu tak nie pozwolę.
Ale też żeby bez przesady, bo to jednak zobacz, jaką to ma siłę.
No, tak.
O.
Na razie to nawet
Widzicie, jakie daje szczęście?
no jeszcze nie jest gotowy. Pod nogami chyba.
Bliziutko ci wziął?
No.
Czekaj, bo ja mam zarzucone. Ale jaki wysrebrzony skubaniec.
Mówię ci, że ten kolor dzisiaj robi chyba.
<laughs> Zielony.
No, jeszcze będzie pewnie uciekał. Zobaczył mnie.
Już chyba dasz radę.
Nie wiem jeszcze, ten taki trochę niepewny powietrze z luzem, już złapie powietrze.
Zaraz mi się odwinie.
<laughs> Ja cię, co to było?
Co to było, no?
<laughs>
Zaparł się skubany za ten.
Podbierak większy ci potrzeba. Nie od ogona, nie od ogona. Dobra, no.
Ja pierdzielę. Tu głęboko.
A mówiłem, że szczęście daje.
Wiem, że to jest głęboko. Tak, przyniosłeś młody szczęście.
Jaki duży. No, przyniosłem szczęście.
Śliczny tęczak.
Teraz ja wpadnę do wody i tyle.
Czekaj, teraz ja muszę odłożyć wędkę.
Ale tamten chyba był.
O, jesteśmy. Ale kawał tęczora.
No.
O, ty faktycznie tu jest głęboko.
No.
Pokaż nam się tu mistrzu łowco.
Mistrzu łowco.
<laughs> Fajny.
<laughs> Taki większy uciek.
Większy uciek, no trudno.
I mówię ci, Twitche numer 1 na... O, jaki silny, skubany.
Ale no bo przecież kawał ryby też jest.
Jest 50 parę będzie, nie?
No.
Patrz, jeszcze uciekł. O, wypiął się sam.
Dobrze, niech się wypina.
Przynęta.
Przynęta jest ta, później ją jeszcze pokażemy lepiej.
No, skuteczna na tą wodę.
Cześć!
Patrz, jak się zapiął.
Aha.
Kurwa.
Jeszcze się w siatkę zapiął.
No.
A mogę go ucałować?
Ugryz.
Czekaj, bo się tak...
Odgryzie ci nos.
No, to on się na siatkę tak zaplątał, że...
<laughs>
Dobra.
Mhm. Patrz, kawał ryby.
Sandaczy.
Tęczak.
Pstrąg tęczowy.
Aha, to to. No.
Super, super, pięknie.
No. Dorado, power.
<laughs> Dzisiaj sikery chodzą.
Zmierzymy go, nie?
No dawaj, masz jakąś miarkę?
Mam gdzieś miarkę, ale teraz jestem w takim szoku, że...
Czekaj, ja też.
<laughs>
Sekunda. Ja też gdzieś mam.
<laughs> To gdzieś, to gdzieś.
Poczekaj, wrzucę go do podbieraka.
Już mam, już mam, już mam. Młody, pomóż Tomkowi. Nie wiem, z jakichś zawodów.
No.
<laughs> Miarka.
Od zera tutaj za ogon.
No, mniej więcej. O.
50, 50,
50 i pół.
No.
50,5. Dobra.
Pięknie.
No.
Dziadziu, jeszcze to sfilmuj, bo to jest najważniejszy moment.
Płyń na woda zimna jak diabli, na sanie cieplejsza.
Mhm.
No.
No ale to jest, wiesz, specyfika Myczkowiec też, nie?
No.
Tutaj taka lodowa ta woda i dzięki temu te pstrągi tu żyją.
Tak, jest w ogóle srebrny, taką smugę fajną ma.
Ale no, jest niesamowicie wysrebrzony.
I ogon calutki.
Tak, no wiesz, one tutaj pożyją trochę.
Tak. No ładny jesteś, płyń.
O no!
Puh!
<laughs>
<laughs> Żona powie, z kim się całowałeś.
O!
Wszedł.
Super.
No i mamy tu przynętę. Zaraz ją odpróbujemy i nowe kotwice. Widzisz, kotwica, kurde, przytrzymała, ale silna.
No nie, no te kotwice są niezniszczalne. To już to nie ma możliwości, żebyś używając sprzętu plastycznego coś sobie tutaj zrobił, jakąś krzywdę tej kotwicy.
Mhm. To jest piękna, to skuteczna przynęta. Dzisiaj 3 brania, jedna ryba.
No, wcześniej też miałeś piękną rybę, tylko po prostu zaczepy poszła, no i...
Tak, poszła, kurczę, ale wydaje mi się, że był większy od tego, ale Ogień. No to dziękujemy firmie Dorado. <laughs> Dobra, ja muszę chwilę usiąść.
Oby więcej, oby więcej.
<laughs>
No, spokojnie, odpocznij.
No.
<laughs> Ochłoń.
Ochoń. Piękne.
Fajna rybka?
Tak.
Piękna, nie?
No.
Nie wiem, czy to wędkarstwo, czy wspinaczka. Ależ Saigon. Witamy serdecznie nad Myczkowiec.
Cześć.
Dzień dobry.
Miał być dzisiaj san, ale woda nam nie pozwala. Chyba dwie turbiny, czy to więcej nawet, nie? Ja tam się nie kojarzę z tymi turbinami, ale jest duża i brudna w każdym bądź razie.
Dużo, dużo. Tak. Opady deszczu.
O łowieniu nie było mowy. Spotkałem dzisiaj Tomka, tutaj mistrza pstrągowego z Nadmyczkowiec.
Proszę cię.
No Tomek, łowisz tutaj zdecydowanie więcej niż ja, dlatego powiedz coś o tym zbiorniku.
Zbiornik z ciekawym zbiornikiem. Każdy praktycznie gatunek ryby od szczupaka, pstrąga, duże trocie się też trafiają. Zasada łowienia jest dosyć specyficzna, całkiem inna niż na rzece. Ja łowię przede wszystkim większymi przynętami.
No ja słyszałem, że nawet 9-11 cm woblery chodzą.
Zdarza się zakładać, tak, zdarza się zakładać. Też przykład Sanu przy próbie <laughs> złowienia głowacicy na 13-centymetrowego bombona trafił się pstrąg.
No byłem świadkiem zjawiska.
Tak, i tam dosyć dużo, no chyba 53 miał, czy coś takiego.
Tak, tak.
No co do przynęt, no to moją ulubioną metodą tutaj na jeziorze to jest twitch. I to takie twitche właśnie 7 cm. No piątki też zakładam, ale rzadziej. I to taki...
A powiedz, daleko trzeba rzucać? Łowimy z brzegu w tym momencie, no bo tu chyba lepiej byłoby łowić z łódki, nie?
No, w przypadku tego jeziora to jest dosyć loteria, ale zdarza się tak, że ryby pod nogami biorą, co dzisiaj było przykładem. Ważne jest tak, że jak prowadzi się przynętę, to te 2-4 metry od ziemi zwolnić, od wody zatrzymać ją i często wtedy albo widzimy, że ryba odprowadza i odpływa, albo po prostu weźmie. I to jest często...
I zwykle też chyba jest czystsza woda, nie? To dzisiaj jest taka, ona jest, tak nie wiem, nazwą jakaś taka zielona, prawie, prawie pośniegowa, no ale...
Tak, zwykle jest. Tak, mocno trącona. Mocno trącona, więc nie nastawialiśmy się dzisiaj na jakiś specjalny wynik, a ryby dosyć brały. Trzy brania, jedna naprawdę duża rybka uciekła, druga była mniejsza, a to
No i najfajniejsze jest to, że tutaj można złowić naprawdę okazy pstrągów. No tutaj podejrzewam, że pstrągi po 70 spokojnie.
można. Są pstrągi po 70, sam mam 58 z tego roku i też z brzegu z jednego miejsca. Piękne rybki. Jest tego dużo. Często się widuje też wędkarzy, którzy łowią pstrągi takie już Ponad 60.
No jest to, wiesz, Myczkowce to jest taka trochę jakby, nie wiem, oczko w głowie całego okręgu krośnieńskiego, nie? To jest jedyna woda stojąca, w której naprawdę jest duża populacja pstrągów.
Tak.
Potokowce, tęczaki, tak jak mówiłeś, trocie jeziorowe. No oprócz tego też ryby takie nizinne, nie? No ja pamiętam przed laty przyjeżdżałem tutaj bardzo chętnie na szczupaki.
No i szczupaki też są.
Od wielu, wielu lat już nie łowiłem w Myczkowcach, teraz no, trzeba będzie wrócić po prostu do tej wody.
No, w tym roku byłem z jednym kolegą tutaj, Marcinem. Marcin, pozdrawiam Cię. No, który miał szczupaka na wędkę do 8 gramów z cienkim przyponem i ten szczupak no, był bliski metra albo ponad metr i też się trafiają tu takie ryby. Często też się widuje te szczupaki patrząc z mostu, gdy pstrąg idzie na tarło, to naprawdę są duże sztuki. No i nie jest rzadkością też, że ktoś tu złowi metrowego szczupaka.
No to wiesz, no to fantastycznie. A poza tym, zobacz, ciekawa rzecz, te pstrągi, te tęczowe, na przykład takie jak dzisiaj złowiłeś, to nie są takie typowe paszoki, nie? Z którymi mamy do czynienia w jakichś stawach czy w jakichś łowiskach takich komercyjnych, obtarte ogony, takie no w sumie paskudne ryby, bo ten dzisiejszy był przepiękny, wysrebrzony jak najwspanialsza troć.
Nie, to już jest... Tak.
Ledwo mu ta smużka już tylko została taka różowa, no i ogon cały, cały, piękny.
Tak, ogon cały, taki waleczna ryba, zresztą będzie widać, jak tam dała popalić. Wcześniej był, wydaje mi się, że większy i <laughs> już nie dało się go zatrzymać. Wpłynął w zaczepy i tyle go było widać. O, są tu duże ryby. Nie ma o czym tu gadać, że tylko małe są.
No jak ktoś zechce przyjechać, to trzeba sobie tutaj dokładnie sprawdzić regulamin, z tego względu, że połowa zbiornika myczkowieckiego jest wodą no kill.
Tak.
To jest, dokąd jest granica?
Tutaj do przystanku w Bóbrce.
W Bóbrce. No to trzeba po prostu sprawdzić sobie, gdzie to jest, żeby się ktoś nie nadział, jeżeli weźmie rybę na odcinku, gdzie nie może.
Mhm. Zgadza się.
Zachęcamy do wypuszczania wszystkich, ale gdyby już ktoś koniecznie chciał wziąć, to tylko na tej dolnej części zbiornika jest to możliwe.
I tylko pstrąga tęczowego. Potoki bezwarunkowo muszą wrócić do wody, bo to ryby są piękne,
Piękne, cenne.
i później, żeby je łowić coraz większe okazy. I tutaj o to właśnie chodzi. No. A co do przynęt, no to sprawdzają się i twitche, wahadłówki, gumy. No, kwestia co...
Pewnie obrotówki, no, cała masa, nie no jak to przy pstrągach.
Tak, obrotówki tak samo.
No my dzisiaj akurat łowimy twitchami, bo to tak
Tak, tylko zależy... No, tylko zależy, co akurat ryba chce.
testujemy trochę.
No, to tak.
Jaki masz kijaszek? Ile to ma gramów wyrzutu?
Ja na myczkowce raczej biorę kij paraboliczny, 2,5 grama do 16 gramów. Bardzo fajnie oddaję i właśnie czekam na te metrowe trocie, żeby po prostu mieć czym ją zatrzymać.
No fajnie dzisiaj pracował na tym pstrągu, także super.
Tak. Tak, raczej zdarza mi się tu też z lżejszym zestawem, ale Liczę na te metrowe trocie i po prostu ten kij i tak będzie wtedy <laughs> dostanie, że tak powiem.
Przejdzie test.
Tak.
I ciekawa rzecz, ja używam plecionki z fluorokarbonem, a ty masz samą plecionkę i okazuje się, że to jakichś tam problemów nie było.
Tak.
Ryby ci biorą, normalnie biorą.
No, w moim przypadku fluorokarbon bardziej mi <laughs> szkodził niż ten, bo duże, duże ryby po prostu, nie wiem, czy przez złe wiązanie, czy po prostu przez osłabienie całego zestawu, to spadało i dlatego używam plecioneczki. I to wcale nie jest cienka plecionka, bo to jest P06, czyli 0,12 mm.
No ale tak jak mówiłeś, to są takie ryby, że też jakby iść w stronę jakiegoś bardzo, bardzo delikatnego zestawu to nie ma sensu.
Tak.
Można trafić naprawdę pstrąga powiedzmy 75 i będzie z nami jeździł przez 2 godziny.
Tak. I o to chodzi też, że właśnie dobrze, no wyciągnie się tego pstrąga na tym delikatnym zestawie i ten, że on już będzie zmęczony i nie wiadomo, czy przeżyje, a tutaj hol myślę, że będzie szybszy, sprawniejszy
No, z całą pewnością. A poza tym doznania.
i ciekawszy. Tak.
Ja wolę mocny sprzęt, bo doznania są ciekawsze.
Tak, można skręcić mocniej hamulec i wtedy się czuje.
Tak, poczuć tą moc ryby, a nie, że ona sobie tam pływa, a my nie mamy nic do gadania.
Tak. I ta adrenalina, że potem kolana chodzą przez 5 minut. <laughs>
Fajnie i o to chodzi. O to właśnie chodzi.
O to ten.
Idziemy powalczyć jeszcze trochę.
No. Tak. Ja może jeszcze powiem o Seekerze.
Rybki, tak, no po.
Seeker, nowa przynęta Dorado. Świetna, świetna. Wolno opadająca, wolno tonąca. To tak nawet wydaje mi się, że nie do końca tak wolno tonąca, <laughs> bo są jeszcze wolniej tonące. Ale tą przynętę można prowadzić praktycznie na każdej głębokości różnymi metodami. Także ją lekko tak jakby podbijając, prowadząc ciągle i fajnie w twitchu, i fajnie w ciągłym prowadzeniu, i w obu tych sposobach prowadzenia już miałem wyjścia ryb, miałem brania, więc no i to jest mój numer 1 kolor.
On... No to
Dzisiaj, kurczę, wszystkie ryby na nie reagowały.
bardzo fajnie, ten kolor ma śmieszny symbol HDGR, czyli <laughs> to jest holograficzny dark green, ciemnozielony.
Tak. HDG. No, można tu, kurczę, wymyślić jego... A, hologry. Dobra, zdradziłeś, nie?
<laughs> No Twitche robimy wszystkie wyłącznie w wersji holograficznej z tego względu, że to jakby przy twitchowaniu daje dodatkowy efekt, ten błysk jest istotną rzeczą.
<laughs> Tak. Tak.
A cała reszta, no to tych kolorów pewnie jeszcze się pojawi. Nie wiadomo ile, <laughs> zobaczymy w przyszłości.
I ważne przy Twitchu jest, jak już się tą przynętę ma pod nogami, zostawcie ją na chwilę w wodzie. Dosłownie na 2-3 sekundy i potem delikatnie. Bardzo często jest tak, że ryba nawet już zdarzyło mi się łowiąc z łódki, wyciągając Twitcha, nagle się wielka paszcza pstrąga pojawiła i gdyby ta przynęta była chwilę dłużej w wodzie, już ta ryba by była złowiona.
Ale i to jest niesamowity ten widok, nie? Jak paszcza taka się unosi.
Tak, tak, a jest też miałem taki przypadek, że właśnie kolega <laughs> Marcin, ta ryba wyszła, wrzucił wahadłówkę, no i ten pstrąg mu usiadł, no ale spadł, no ale to To i tak była moja.
No ale fajnie, no takie zdarzenia się długo pamięta.
<laughs> Dosłownie.
No tak, ta ryba miała być twoja, dlatego mu spadła.
No, dlatego mi spadła i dzisiaj ją złowiłem.
A teraz idziemy, może jeszcze coś się uda.
Tak, w tym samym miejscu to ta ryba czeka, ta większa, która spadła, bo oj, powiem.
No tu nie bardzo mamy możliwości pochodzić sobie, no niestety warunki brzegowe są jakie są, więc tak łowimy trochę stacjonarnie.
Tak, a woda dosyć zdradliwa, bo krok do przodu. A właśnie, jeszcze nie powiedzieliśmy o głębokości. Tutaj mniej więcej, tak powiedzmy, jest około 2 metrów. Może w niektórych miejscach są większe dołki na tym odcinku, w którym jesteśmy, ale tu
A generalnie Myczkowce jak są głębokie? Bo to też nie jest jakiś bardzo głęboki zbiornik chyba, nie?
no, tak myślę, że do 8-10 metrów będzie. To też w zależności od stanu wody, bo to wiadomo jest zaporowy i tak, czasem się przyjeżdża, to bez łódki nie ma szans przyjść brzegiem, bo jest po prostu tak.
No to tak, no tutaj wahania są gigantyczne. Woda w lesie.
No i też ciekawym zjawiskiem jest tutaj, gdy zapora puszcza wodę i ta woda płynie dosłownie jak na rzece, no to zdarza się, że te ryby po prostu dostają takiego szału żerowania, że no widać je wszędzie, odprowadzają, gonią, gryzą i z opowieści kolegów też znam, że trafili na takie właśnie takie przypadki, że tam 50 pstrągów złowić się dało bez problemu i to
Super, no. Niesamowite, no to życzymy każdemu, żeby trafił na coś takiego. Też będę jeździł częściej, mam nadzieję coś takiego trafić, ale jest jeszcze jedna fajna rzecz. Tutaj jak w lecie, podczas upalnych dni, Solina puszcza wodę i Myczkowce całe momentalnie parują, nie? Bo tu lodowata woda w zetknięciu z tym gorącym powietrzem to jest niesamowity widok.
tak. No jest zresztą Bieszczady, kolorowo, pięknie.
No teraz jeszcze nie, ale będzie za chwilę.
No, dosłownie. Jeszcze z miesiąc, oby nam aura sprzyjała i pogoda, kurczę, i będziemy rzucać więcej filmów i zdjęć.
<laughs> Będziemy łowić.
No.
Dobra, idziemy rzucać.
Jedziemy.
Idziemy jeszcze porzucać, coś złowić.
Sikerek.
Tu na tej płytkiej też łowiłeś pstrągi?
Tu i tam, jak ta wyspa jest, tam też są takie, tam jest wody do metra, ale są takie dołki.